Jest! Jest, Stasiek. Jest, no. No to co, proszę Państwa, witamy Was wszystkich bardzo serdecznie i mile w kolejnym filmie.
W kolejnym filmie.
Witamy wszystkich nowych subskrybentów, a także starych. I zapraszamy Was dzisiaj na kolejny odcinek Akademii Miętusa. Dawno w sumie nie było Akademii. Opowiem Wam dzisiaj o rybie, która posiada oko w każdej łusce. Moim zdaniem najlepszy drapieżnik, którego ja bym chciał poławiać i oddałbym wszystkie ryby za niego, jest to kleń. Opowiem Wam troszeczkę, na co łowić klenie, występowanie, gdzie te klenie się znajdują, jak je łowić. No i mam nadzieję, że uda się nam pokazać jakiegoś klenia dzisiaj w akcji na zestawie. Testujemy dalej wędki z Savage Geara. Ja testuję Salmonoid wędkę. Ostatnio dość fajnie mi się nią rzucało, zobaczymy dzisiaj jaki. Myślę, że ja coś będę dzisiaj próbował raczej woblerki, smużaki. Też pewnie mamy librę, mamy jakieś tam gumeczki, także też potestujemy. Ale raczej widzę, patrząc tutaj na rzekę, jest niski stan, także będziemy szukać ryb na jakichś, powiedzmy, główkach, na głębszej wodzie. No i mam nadzieję, że miejmy nadzieję, że coś wyjdzie. A ty, Martini, co tam?
Ja dziś przyjechałem poprawić życiówkę klenia.
Tak, myślisz, że to jest takie proste?
<laughs> Nie no, 45 to nie jest taki jakiś wielki, nie?
<laughs>
Może się uda. Zobaczymy. Jakąś obrotówkę już rzucałem, więc coś może się wydarzy dzisiaj.
Dokładnie, dokładnie. Także przypominamy o trwających konkursach. No i zapraszamy na film. 5.
5.
Ja bym jeszcze proponował tutaj gdzieś niżej zejść.
Czy idziemy tu na dół?
Tu jak żeśmy wtedy mówili, żeśmy tam nie byli, tam bym jeszcze poszedł.
Dobra, to chodźmy.
Poszedł, oddał parę rzutów i zdupiamy później na tamtą miejscówkę. To nie ma sensu. Już tutaj jest zbyt niski stan wody, nie? A tu widzę, są takie główki. No może jeszcze wiesz, one będą zbierać z wieczora. Jak będą zbierały, to z wieczora.
Czyli pokrótce tematem naszej kolejnej akademii dzisiaj jest ryba kleń, z angielskiego chub, nie? Jest to nasz rodzimy gatunek występujący zarówno w rzekach, jak i w jakichś tam jeziorach, choć na jeziorach jest to ryba bardzo trudna do złowienia. Ogólnie kleń jest rybą bardzo łapczywą. Czym charakteryzuje się, powiedzmy, tam jego wygląd, chyba każdy z Was widział, jak wygląda kleń. Powiedzmy, jest to ryba, jeden z największych karpiowatych drapieżników, jeden z największych przedstawicieli. Największym przedstawicielem jest boleń, później jest kleń, później powiedzmy jaź, a tam już powiedzmy reszta to jakieś płoteczki, takie, ale to już nie są drapieżniki, nie? Kleń jest rybą wszystkożerną, zjada zarówno owady, jak i rybki, łowi się też go powiedzmy na kukurydzę, na czereśnie, łowią na chleb, także ogólnie jest bardzo rybą łapczywą, ale jest trudną rybą do złowienia. Nie jeden chyba człowiek się przekonał, że no jest ciężko, ciężko go przechytrzyć, ma bardzo bystry wzrok, trzeba się cicho skradać na miejscówki, nie szeleścić, bo to wszystko może spowodować to, że kleń nas zobaczy, a gdy on już nas zobaczy, no to myślę, że już raczej nie ma szansy, żeby go złowić. Wędziska do połowy klenia, powiedzmy, fajnie, żeby były długie, żeby mieć jednak daleki ten zasięg rzutów, żeby daleko podejść, żeby raczej skradać się i oddać daleki rzut naszej przynęty, żeby po prostu on nas nie zauważył, bo jest naprawdę, nie jeden kleniarz Wam już chyba powinien, też by Wam opowiedział właśnie, że jest to naprawdę cicho, trzeba się zachować, skradać, także jest to taka majestatyczna, fajna ryba. Ja powiem Wam, połowiłem w swoim życiu trochę kleni, życiówkę mam 58 cm, którą złowiłem dwa razy, także pamiętajcie, że warto wypuszczać te ryby. Jeżeli chodzi o kulinaria klenia, no to raczej nie polecałbym go jeść. Jest to ryba po prostu typowo sportowa ryba, piękna, waleczna, która daje masę frajdy nad wodą. Wędki, tak jak mówiłem, długie, kołowrotki, tam powiedzmy kołowrotek tam nie musi mieć jakiegoś mega przełożenia, bo powiedzmy, że możemy go łowić od obrotówek, po woblery, po gumy, czyli na spinning, na muchę też bierze, także samo owady zjada, ale ogólnie w większości wypadków wydaje mi się, że kleń najlepsze i najefektowniejsze brania są właśnie z powierzchni, czyli tutaj akurat Wam powiem taki przykład, na przykład smuża, czyli przynętę, która zostawia taką smugę, imituje jakiegoś chrabąszcza. Zazwyczaj w maju, w czerwcu właśnie fajnie jest poławiać na te smużaki, smuży się, oddaje się daleki rzut i ciągnie się powiedzmy z prądem, no bo wiadomo, owad nie będzie płynął pod prąd, tylko trzeba sprowadzać naszą przynętę z prądem, no i wtedy, gdy kleń zauważy, no jest efektowne branie z powierzchni, cięcie, no i naprawdę fajna walka. Kleń potrafi nawet w głębokości, potrafi nawet siedzieć przy dnie, tak samo może zauważyć naszą przynętę i jest gotowy wyjść z tego dna, także naprawdę no, ma bystry wzrok, temu mówi się, że posiada oko w każdej łusce. Występuje zarówno w rzekach, Jak i w zbiornikach, ale jest to taka, tak jak mówię, typowo rzeczna ryba. Nie potrzebuje dużego zapotrzebowania na czystą wodę, także występuje nawet w niektórych zanieczyszczonych zbiornikach. No i przez to jest go dużo, nie? Choć w sumie patrząc na rzeki, jak łowię już powiedzmy to 10 lat, tak stricte cały czas, no to widzę, że też nawet tego klenia zaczyna być coraz mniej. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale nawet tego klenia jest coraz mniej. Także zachęcam do wypuszczania, a konsumpcja to już w ogóle odpada. Dobra, przynęty. Tutaj pokażemy, tak jak mówiliśmy już, coś tam się spławia cały czas. Mówiliśmy już, smużaki, czyli przynęty smużące. Mogą to być jakieś chrabąszcze, mogą to być jakieś osy. Znaczy to tak chrabąszcz, właśnie tutaj chrabąszcze, o tutaj takie jakieś żuczki, chrabąszcze. Także jest to naprawdę dość fajne powierzchniowe łowienie. Czy jakieś muchy. Normalne, standardowe wopki. Polecam, na przykład tutaj często łowimy na salmo, dość bardzo dobrze mi się sprawdzały. Ale hornety na pewno, małe, duże. Tu wiadomo, kolorystykę trzeba dobrać. Każda woda jest inna. Także trzeba po prostu też sprawdzić, co kleń lubi, co występuje w wodzie, nie? Tutaj też na przykład miałem też, no ja akurat bez kotwicy ani bez haczyków, standardowy minął, nie? Ja też dawał mi klenie, także po prostu trzeba też sprawdzić specyfikę wody, co tam występuje. I na przykład przynęty gumowe. To powiedzmy krótkie, długie. Ja na przykład też dużo miałem kleni na Fatiego, nie? Bardzo popularna przynęta z Libry. Może niekoniecznie biały kolor, ale nawet takie fluo dość fajnie na to reaguje. Kleń. Tutaj mamy slide worm, też bardzo fajnie w tym roku byliśmy z wiosny połowić, połowiłem dość dużo właśnie na slide worma kleni, także też śmiało polecam. Tutaj też Savage Geara znalazłem takie fajne ostatnio My Fly, czyli taka ważka. Tak jak mówimy, jest to ryba łapczywa i może się skusić praktycznie na wszystko. Tutaj mam taką ukleję z Savage'a ostatnio. Widzicie, już została mi tylko jedna, także dość fajnie na to połowiłem akurat okoni tam. Ale myślę, że na klenia tak samo. Tutaj jeszcze mogę Wam pokazać takiego woblerka Salmo. Też fajnie na niego reagują, czy na jakieś muszki, czy na przykład bardzo w sumie przynęta stworzona do połowu kleni Largo Slim, nie? Znaczy to jest zwyczajne Largo, Largo Slim też, ale zwyczajne Largo, coś przypominające takiego żuka, coś w tym temacie. Także powiedzmy, że w sumie kleń, głównie spinning, można też go łowić na pewno na Grunt, można też go łowić powiedzmy na przepływankę, czyli stosowanie takiego spławika. Pokażemy Wam, myślę, że w kolejnych filmach, jak na to łowić taki spławik powierzchniowy. Do tego stosuje się przypon, dopinamy haczyk i można stosować zarówno czereśnie, kukurydzę, a także chlebek. Ten właśnie spławik płynie powiedzmy po wierzchu wodą. Metrowy przypon jest do tego zastosowany. Kończy się to wszystko haczykiem i skórką od chleba i ta skórka od chleba tak samo płynie wierzchem. No i efektownie widać, spławik powiedzmy, chodzi o to, żeby unosił na ten zestaw troszeczkę nad wodą i fajne powierzchniowe brania, także fajne, tak fajnie, o tutaj cały czas coś się spławia, widzę, że tu chyba jakieś rybki, rybeńki podpłynęły. Także kleń, no myślę, że super ryba. Ja szczerze mówiąc, z wszystkich ryb, jakie łowiłem, najbardziej upodobał mi się ten kleń, także chciałbym go łowić z premedytacją. W ostatnich latach raczej zdarzało mi się to z przypadku, a mam nadzieję, że dzisiaj będę właśnie próbował smużaki, że uda się coś skusić właśnie jakiegoś fajnego. Nie, ja tam nie przychodzę po życiówki, bo raczej wątpię, ale żeby cokolwiek złowić. Tak zobaczymy, cały czas mi tutaj rybki widzę jakieś tam na główeczkach, z prądem coś wychodzi, nie? Opowiedzieliśmy tutaj o wędkach, że wędki zazwyczaj długie, mogą też być krótkie, wiadomo, tutaj pod klenia to tam może być każda wędka. Ja powiem Wam, że łowiłem swojego czasu bardzo duży kleń i klenie około 50 cm plus. Na wędkę Shimano Vengeance, mój kij szczupakowy od 7 do 35 gram, także śmiało z grubą plecionką, tylko dopinałem cienki fluorokarbon i nawet małym woblerem przy dużej szpuli szerokiej byłem w stanie dość daleko wyrzucić i nie płoszyły się te klenie i łowiłem je z premedytacją. Dość dużo ich wtedy łowiłem. Także myślę, że kij to tam wiadomo, to chodzi bardziej o podanie, o dystans bardziej, który chcemy osiągnąć. Dlatego na pewno plecionka żyłka. Są różni zwolennicy, może być to i to, to w sumie nie ma dużego znaczenia, ale jak wiemy, kleń jest, powiedzmy, gdy jest na braniu, to nie robi różnicy, ale ja na przykład stosuję fluorokarbon 0,18 tutaj. Dzisiaj mam plecionkę 0,06, do tego mam Vanforda 2,5 tysiąca i do tego dopinam fluorokarbon 18. Także powiem Wam dzisiaj jakoś to taki dzisiaj zestaw sobie wybrałem. O wędce już nie będę opowiadał. Salmonoid już jakiś czas. Ostatnio byliśmy fajnie na niej, nie połowiliśmy, naprawdę super rzuty. Także myślę, że podklenia jak najbardziej. Często na przykład przy smużakach jest istotne Nie stosuje się agrafki, tylko powiedzmy wiąże się samego woblera bezpośrednio. To może Wam pokażemy później w dalszej części filmu, jak to zawiązać. Przy smużakach to jest istotne, żeby ta agrafka, żeby tutaj nie stawiało nic oporu, tu ma tylko przynęta iść i żyłka jak najwyżej podnosi się szczytówkę, żeby ta przynęta tylko smużyła, a żyłka nie może ciągnąć się po wodzie, bo to wtedy gubi całą pracę, nie? Także myślę, żyłka, plecionka to jak kto woli, wiadomo, że trzeba się dostosować. Kleń jest taką rybą, że gdy bierze, to bierze na maksa, ale tu jednak polecałbym, przy plecionce polecałbym fluokarbon, a żyłki no tam powiedzmy od 18 w górę, nie polecałbym niżej, no bo wiadomo, może zdarzyć się naprawdę potężna klucha, jest to bardzo silna ryba, tak jak tutaj na rzece w nurcie, no to może nam pozamiatać zestaw, no i szkoda, żeby odpłynęła z zestawem. Także co, idziemy nad wodę, no i próbujemy oddawać jakiś rzut. Jak widzicie, no coś tam udało się złowić, jaki ja miałem dzisiaj na osę. Teraz próbuję na takiego Lilbaga z Salmo. No klasyka chyba, nie? Ja łowię taką przynętą, powiedzmy, rzucam ją i puszczam ją z prądem, nie? Wiadomo, taki chrabąszcz, czy takie żyjątko nie będzie płynęło pod prąd, tylko trzeba raczej cały czas na napiętej szczytówce ciągnąć tą przynętę, powiedzmy, ściągać z prądem. Ściągać ją z prądem. Tutaj akurat jestem takiej, nie mam takiego manewru. Powiedzmy, ściągam tą przynętę tak powiedzmy z prądem, ale bardziej w bok, nie? Myślę, że w bok, no to ten smużak raczej w bok śmiało odchodzi. Przy łowieniu na takie smużaki na pewno istotne jest, żeby mieć cały czas napiętą linkę, zwijać ten swój luz, mieć kontrolę wędkarza z tą przynętą, bo tutaj w każdej chwili może nastąpić branie z powierzchni, no i musimy wtedy wciąć tą rybę. Trafiliśmy tu dzisiaj troszeczkę na niedogodne warunki, bo upuścili wodę. Jak woda uchodzi, powiedzmy tutaj na Wiśle, no to ryba się cofa, nie?
Jest! Ale przywalił. Nie wiem, co to jest, ale przywalił potężnie. Chyba tak, bo taki No. Klej.
No. Dopiero mi tą obrotówkę wziął.
Proszę Państwa, Martinez ma, tak żeby nie było, że Akademia Kleniowa bez klenia. <laughs> Ogólnie nam tu coś dzisiaj nie biorą, ale jeszcze jest przed nami cały wieczór. Że to kuźwa jest z tymi nogami. Pokaż go tu. Chodź, podejdź do kamery. Co zobacz. Zobaczcie, taki klenik. Nieduży.
Te wiślane klenie coś mnie lubią.
Na obrotówkę, nie?
Ostatnio, nie? <laughs> Tak. Piękna rybka.
Ale pięknie cesnął, nie?
No.
Praktycznie można powiedzieć, że możemy się tego klenia spodziewać wszędzie. W mniejszych rzekach, zazwyczaj takich nizinnych, powiedzmy, że kleń występuje tam, gdzie żwirowe dno na pewno to jest jedna rzecz, zatopione drzewa, karcze, głębokie beła, głębokie doły. Tam siedzą największe klenie. No powiem Wam może jeszcze o jakichś ciekawostkach, jeżeli chodzi o klenia. Znajomy łowił na przepływankę i łowił tego klenia na, tak jak łowią powiedzmy na czereśnie czy na wiśnie. Łowił na pomidorka koktajlowego. To jest też na pewno, pomyślę sobie, taki pomidorek koktajlowy i kleń jest go w stanie łyknąć, nie? I z powodzeniem udawało mu się łowić dość spore klenie. Także jest to bardzo łapczywa ryba, jak to się mówi. Na pewno często też zdarzało mi się łowić klenie. Tak z obserwacji zauważyłem, że zazwyczaj te małe, najmniejsze osobniki stoją jako pierwsze, a za nimi stoi ten największy kaban. Jak dobrać się do tego kabana? Ja powiem Wam, że udało mi się parę razy go przechytrzyć. Stosowałem dużą przynętę. Gdy rzucałem małego woblera, ten największy stał z tyłu, puszczał tą młodzież, młodzież uderzała, powiedzmy tam miałem, holowałem i ten duży się płoszył, już było po wszystkim. Gdy zastosowałem dużego woblera, on wystartował jako pierwszy i po prostu podejmował przynętę, no i szło skusić tego największego, który stał z tyłu. Także taka moja sugestia. No i co, no i sprowadzamy sobie tego smużaka z nadzieją. No pogoda fajna, nie? Martini?
Fajnie.
Taki lilbak.
Jest! Jest Peszek. Jest, no. Kleń, no. Włącz kamerkę szybko. A nie, ja mam włączoną, dobra, spoko. A mi cesnął.
Na obrotówkę?
<laughs> Na obrotówkę, no. <laughs>
Kleniozaur.
Na taką obrotóweczkę. Dama. Klasyczną biedronę. No i kurde jest. Może nie duży, ale branko było takie efektowne. Silny mały klenik.
Fajnie biorą, te małe.
<laughs> Tylko gdzie go tu puścić? Muszę go wystawię go teraz sztycą, żeby go tak puścić, wie, w nurt.
Musisz go obrócić w powietrzu do góry nogami, tak jak ja zrobię.
Poszedł fajnie w nurt.
Nagrywajmy to, bo wierzba płacze.
<laughs> No to co? Koniec na dziś. Fajny wypadzik, zaliczyliśmy po rybce. Także coś tam udało się złowić. No akademia, cóż, co by to była akademia bez klenia? Był kleń, także jest udany odcinek, mam nadzieję. No nie zawsze się to potoczy tak, jak się chce, ale tak jak mówiłem, kleń jest to ciężka ryba do łowienia. A jeszcze trudniej jest go łowić z premedytacją, bo czasami w przypadku też się zdarzy. Tak jak mówię, kije fajnie przetestowane. Dzisiaj ja łowię na plecionkę 006, Martini też 006.
Tak samo.
Jest to plecionka Shimano Kairiki. Dość fajnie się sprawdza, łowimy już w sumie drugi sezon. Fluorocarbon 0,18, ty też 0,18. Także dzisiaj ja tam ostatnio próbowałem na żyłkę, ale dzisiaj jednak wybrałem, jednak wolę tą plecionkę, ja jakoś jednak.
Lepiej, nie?
Tak, ale no jakby mi tu boleń na to przywalił, bo tutaj są bolenie, to myślę, że byłoby ciężko, nie?
No jeszcze z tym uciągiem w rzece to...
Tak, także myślę, że jak będę się nastawiał na bolenia, jak przyjedziemy następnym razem też pod bolenia, to jednak chyba pójdę w żyłkę, bo nie chcę, żeby tu jednak jak jest związane coś, to jest strach.
No.
No i co dzisiaj? Obrotówka królowała, nie?
Tak.
Obrotówka, no i tam jeden klenik na osę, na smużaka. Także mam nadzieję, że dowiedzieliście się coś z tej akademii, O tej zacnej rybie. Zachęcamy do subskrypcji naszego kanału z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco co do kolejnych naszych produkcji z nadwody. No i śledźcie nasz kanał, wbijajcie na sklep, na Instagram, dokładnie.
Na Instagram.
No i tyle. No jak widzicie, wierzba płacze. Chyba temu, że opuszczamy to miejsce. Także do zobaczenia nad wodą i na kolejnych filmach. 5.
5.